Coś czuję, że ta wyprawa nie miała szczęśliwego finału.
Przeczucie cię nie myli. Zdarzył się wypadek. Rozpętała się burza i Aki wpadł do wody. Udalryk był zajęty trzymaniem żagli i nie usłyszał brata do momentu, gdy było już za późno.
Nie usłyszał albo nie chciał usłyszeć.
Tak też myśli większość ludzi na wyspie, ale nikt nie mówi tego głośno.
A ty jak myślisz? Udalryk zabił Akiego?
Nie chcę wyciągać pochopnych wniosków, ale wydaje mi się, że cokolwiek stało się wtedy na morzu, teraz poważnie odbija się na Udalryku. No i może mieć związek z mieczem.
Co zamierzałaś zrobić z mieczem?
Pomyślałam, że duch jego brata chce go odzyskać.
Duch brata?
Odkąd pamiętam, ludzie mówili, że Udalryk jest wybrany, że przemawiają do niego bogowie. Dawniej w to wierzyłam, ale teraz, kiedy przyjrzałam się uważniej, wydaje mi się, że to zmarły brat go prześladuje.
Śmiała teza. Nie łamiesz nią jakichś tutejszych praw?
Mam to w nosie. Nie wierzę, żeby to byli bogowie. Przyjrzałeś mu się? Jest cały w bliznach.
Myślałem, że to trofea bitewne.
Jeśli jego zmagania można nazwać bitwami, to rzeczywiście. Kiedy go o to zapytałam, powiedział, że głosy każą mu się okaleczać. Na chwałę bogom. Ale ja myślę, że to nie bogowie. To Aki.
Podejrzewasz, że Aki mści się na Udalryku? Za to, że pozwolił mu umrzeć?
Rozmawiałam o tym z Hjortem. Powiedział, że Udalryk zaczął słyszeć głosy dopiero po śmierci Akiego. I raczej się nie myli, bo znał ich obu od kołyski. Wydaje mi się, że gdyby oddać Akiemu Brokwar, zostawiłby Udalryka w spokoju.
Całkiem niegłupia myśl, gdyby rzeczywiście chodziło o ducha. Ale coś mi się tu nie zgadza.
Co takiego?
Powiedziałeś, że Aki się utopił, tymczasem coś ewidentnie straszy w tym domu.
No obaj tu mieszkali, może dlatego. Dzięki za pomoc, Geralt, ale muszę wrócić po miecz.
Mowy nie ma. Ja po niego pójdę.
Naprawdę? Dzięki. To ja pójdę do Udalryka.
Wykluczone. Jeszcze gdzieś zasłabniesz po drodze. Poczekaj tu na mnie i pójdziemy razem.
Okej, mamy aktualizację zadania WybraniecBogów, znajdź miecz Brokvar. Wchodzimy do środka, no i tak jak Geralt mówił, coś tutaj jest nie tak, jakaś dziwna rzecz jest w tym domu.